Sarah Joung. Jezus mowi do ciebie. 1 grudnia. Kocham Cię wiekuistą miłością, która płynie z zakamarków wieczności. Znałem Cię jeszcze zanim przyszedłeś na świat. Zastanów się nad niesamowitą tajemnicą uczucia, które otaczało Cię, zanim się urodziłeś i będzie Cię otaczać także po śmierci. Współczesny człowiek nie myśli o sobie i świecie w perspektywie wieczności. Aby odwrócić swoją uwagę od rozwartych szczęk śmierci, rzuca się w wir działań i rozrywek. Spokojne trwanie u mojego boku to niemal całkowicie zapomniana sztuka, choć to właśnie spokój pozwala ci doświadczyć mojego wiecznego uczucia. Musisz mieć pewność, że jestem przy tobie i otaczam cię miłością, aby przetrwać życiowe burze. W czasach najtrudniejszych prób nawet najlepsza teologia może cię zawieść, jeśli nie będzie jej towarzyszyć empiryczna wiedza o mnie. Tym, co najskuteczniej uchroni cię przed utonięciem, jest pielęgnowanie naszej przyjaźni. Czytał Bogdan Dmowski.